Gdzie lecisz?
Do Londynu.
Po co?
Pozwiedzać.
Z kim lecisz?
A, z takim jednym. <laughs> Niby mężem.
Tam mamy autobus, który nas zabierze do na Victoria Coach Station. I założę się, że tam są jakieś schody, że jak się wychodzi z lotniska, to się schodzi po schodach i się jest na miejscu. A myśmy z Justynką, że tych schodów jeszcze nie zlokalizowaliśmy, ale na bank one tam są. Musieliśmy to obdupić tędy, dookoła, tam na rondo, przez ulicę, zaś przez ulicę, pod prąd. Mówiłem, że da się tutaj dojść bez przechodzenia przez płot. Zostawiliśmy bagaż, jedziemy teraz na pierwszą atrakcję. Gdzie idziemy?
Westminster Abbey.
A, Westminster Abbey. Hop, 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 hop.
Popatrzyłam nie w tą stronę.
Musieliśmy sobie kupić kawę, bo już się nie dało. W końcu o drugiej nocy wstaliśmy, a od wczoraj nie spałem.
Powstaliśmy o drugiej w nocy.
Jak się zastanawiałem z Justyną, czy ludzie myślą, że w nie u nich tego nie ma. Ale w Katowicach mamy statek kosmiczny, nie? <laughs>
Największy palnik w Europie.
Największy, o, największy palnik w Europie mamy w Katowicach. Co?
Fajnie.
Gdzie płyniemy?
Na Tower Bridge.
Co tam jest?
Bridge.
Aha.
Jedziemy autobusem i gościu, wyjeżdżając z przystanku, dobił do czegoś, to coś się urwało. I teraz, jak słyszycie, ciągniemy to za sobą.
Pan właśnie kupił to coś do wody i szedł i tak. I nagle do żony czy do kogoś. A!
<laughs>
Czyli dokładnie to samo.
Czyli nie, nie tylko my.
Tak.